Macie teraz tą możliwość oceny tych odcinków, w których uczestniczyliście. Co było waszym zdaniem takie najtrudniejsze?
Co było najtrudniejsze? No ja nigdy, wydawało mi się i przynajmniej tak mam taką nadzieję, że nie miałem problemów ze stresem, a jednak najtrudniejsze było pokonanie tego stresu na parkiecie, bo to faktycznie to jest coś dziwnego w tym parkiecie, jak się tam staje i nagle jest to odliczanie, to nagle do człowieka przychodzi 100 różnych myśli, no i musi zatańczyć, czy umiem, czy nie umiem, czy pamiętam, czy wiem, jak to pokazać emocjami i tak dalej, no i to było najtrudniejsze.
Czy umiem, czy nie umiem?
Więc pokonanie swoich słabości jakichś tam i też ograniczeń, no bo ja, tak jak powiedziałem, nigdy wybitnym tancerzem nie byłem, a musiałem tu wyjść przed kilkumilionową publicznością, przed jury, no i zatańczyć, więc to było też takim największym wyzwaniem dla mnie.
A co zrobilibyście inaczej?
Szczerze powiem nic, bo było wszystko fajnie i wszystko ma być tak, jak wszystko było, tak jak ma być. Wiesz? Nic bym nie zmieniła.
No. <laughs> Chciałem coś dodać, ale nie.
Dodaj.
Dokładnie, ja bym też nic nie zmieniał. Myślę, że wszystko było dobrze i fajnie. Najważniejsze, że były dobre emocje i były...
Ja uważam, że wszystko się dzieje po coś.
Tak.
Tak miało być.
O. Mhm. Dokładnie. Nie ma, nic się nie dzieje bez przyczyn i znaczeń, więc tak dzisiaj miało być, nie?
I bardzo dobrze.